Dzisiaj wchodzimy na drugie morze, zobaczymy, co tu w ogóle jest. I mam Buddę, będziemy mogli sobie trochę szybciej podekspić tą Buddą, bo do Buddy trzeba mieć fighting style, żeby móc nią bić w ogóle. Ale my sobie zobaczymy, co dzisiaj na tym drugim morzu jest. Tutaj podobno gdzieś można się tradować. Jak widzicie tą fabrykę, tą dużą, tam czasami się respi przeciwnik. Jak go pokonacie, to możecie dostać jakiś owoc. Tam to duża fabryka. A tutaj macie miejsce, w którym możecie się tradować. Tylko tutaj nie ma za dużo ludzi, bo większość ludzi jest już na trzecim morzu i tam bardziej siedzą i się tradują. Ale pierwsze musimy iść na to morze. Przeciwników tutaj mamy z przodu, z samego przodu mapy. Jak tu wchodzicie, to tutaj macie misję i pierwszych przeciwników, jakich macie, to macie tu. Ich jest ciężko pokonać w sumie bez dobrego owoca, więc to musicie się na pewno pierwsze przygotować albo wyekspić chociaż swój owoc. Ja mam Buddę, więc mi to trochę łatwiej pójdzie, więc ja sobie tutaj trochę na nich poekspię i pójdziemy za niedługo dalej na kolejnych przeciwników. Budda jest o tyle dobra, że cię zamienia w bardzo dużą postać i możesz tak naprawdę wszystkich bić. Więc jak dużo postaci się zbierze koło ciebie, to można w łatwy sposób pokonać ich wszystkich. A jakby ktoś miał z was Buddę, to statystyki to musicie pod walcz w zwarciu i obronę dać. Nie pod owoc blocks, bo bijecie wtedy właśnie tą umiejętnością. Więc to jest też właśnie ważne przy Buddzie, żeby nie mieć ulepszonych w owoc, tylko w obronę i walcz w zwarciu. Mamy, zrobiliśmy, teraz idziemy na kolejnych. Wezmę sobie tą Buddę. Ona jest bardzo dobra. Można stać w miejscu tą Buddą i tak naprawdę jak się stoi w miejscu, to też zadaje wszystkim obrażenia. Teraz idziemy na kolejnych przeciwników. Mercenaries i oni chyba tutaj są, tak, tak. Tylko no wiadomo, no tutaj troszkę łatwiej ich będzie pokonać, bo oni jakby bardziej są zebrani. Nie trzeba aż tak bardzo chodzić. My się tutaj zmieniamy. Jak chyba sobie staniemy jakoś na środku gdzieś, to będą mogli wszyscy tak po prostu przychodzić i my nawet się ruszać nie będziemy musieli. A obrażenia nam jakoś nie zadają. Bo Budda to ma też większy hitbox i po prostu inni przeciwnicy to są, widzą z większej odległości, więc można stać w miejscu, a oni mogą przychodzić. Tam później jeszcze na tym drugim morzu jest takie lepsze miejsce, ale to później. Teraz musimy pokonać tych mercenarysów i zobaczymy, co będzie później. Bo tutaj to bicie ich nie będzie jakieś tam trudne, jeszcze jakąś skórę od nich dostajemy. Mamy jeszcze jakieś lepsze owoce. Tym mieczem się nie opłaca, lepiej tym fighting stylem, jak jest ta Budda. Wbiłem siedemset pięćdziesiąty poziom. Teraz idziemy po kolejne zadanie. siedemset pięćdziesiąty to są już nowe. Zobaczymy, gdzie dalej, bo to jest chyba boss już w ogóle. Tak, diament. To jest boss. Zostaw suba i lajka na kanale. Dokładnie, teraz wszyscy, co dotarli do tego momentu, zostawiają lajka. My idziemy zobaczyć, jak ten boss, bo on chyba tutaj w Koloseum jest. Ten boss, tak mi się wydaje, że chyba tutaj powinien być. Jakby ktoś nie wiedział, to boss jest tutaj, na tym drzewie. Tutaj mamy tam fabrykę i tutaj na tym drzewie. W ogóle kolejna wyspa, na którą będziemy musieli pójść, to tam będzie chyba.
Ale my tutaj mamy bossa, ma siedemset pięćdziesiąty diament. Tak wygląda, no. No i dobra, walczymy z nim, zobaczymy. Raczej się uda nam go pokonać. Ej, ale nie zadajemy mu jakichś ogromnych obrażeń tak naprawdę. Mam tą Buddę wodne kung fu na dwieście siedemnastym, ale no aż tak szybko to nie spada ten boss. Myślałem, że trochę lepiej będzie. Więc będę musiał też te statystyki poulepszać na pewno pod walcz w zwarciu. Bo obrony to on tam nie robi jakichś za dużych obrażeń. A w ogóle jak jesteśmy też tacy duzi, to zwykłe mopki jak ten, to nie mogą nam zrobić jakichś dużych obrażeń, bo po prostu nie trafiają, tak. Jeszcze na tym nowym morzu, co mamy, to jest jakieś F, punkty za pokonywanie bossa, bo tutaj też na tym morzu są potwory morskie, którymi też można się zająć, ale jak sprawdziłem sobie jednego, no to go bardzo ciężko pokonać. Będziemy musieli to jeszcze polevelować, żeby takiego jednego pokonać. Ale jedna rzecz, która jest taka fajna na tym drugim morzu, no to tutaj jest ta fabryka właśnie, co jak tam rozwalisz jedną rzecz, to ci może jakiś fajny owoc dać. Ja mam troszkę tych owoców, mam Venoma, to jest rzadki owoc. Tutaj, jak mówiłem, też można się tradować, ale większość osób jest na trzecim morzu już, więc raczej no tutaj są jeszcze dwie skrzynie. I tu mamy jeszcze jakieś zejście, chodźmy zobaczyć, co to jest. Tu też czasami się można tradować, też tu czasami ktoś jest. Misja. Brachu, chcesz zobaczyć swoją listę tytułów? Mamy jakąś listę tytułów w ogóle tutaj. Nie wiem, co to jest. Można jakieś tytuły zobaczyć. Ekspert przebudzenia. Witaj, czy twój owoc się obudził? No tak, jest na Z. Okej, aha, czyli ten owoc, co my mamy tą buddę, to to jest też już przebudzona budda, bo byłem w jakimś tam miejscu. Chcieliśmy dopłynąć i pokonać tam przeciwników. Udało mi się to zrobić, więc ta budda jest chyba trochę większa, tak mi się wydaje, od takiej zwykłej, bo teraz jesteśmy tacy jak około ten budynek, no powiedzmy, że ten wysokością, a chyba budda ta nieprzebudzona jest taka troszkę mniejsza. Dobrze, ale w tym odcinku to by było już na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć!